W sali obrad lwóweckiego ratusza odbyło się posiedzenie przedstawicieli samorządów skupionych w Związku Gmin Kwisa.
Podsumowaliśmy pewien etap działania związku za trzy kwartały. Podjęliśmy na wniosek zarządu Związku Gmin Kwisa dwie uchwały, a mianowicie odnośnie wysokości składki rocznej na Związek Gmin Kwisa, wysokość jednego złotego od jednego mieszkańca, jak również rozmawialiśmy na temat zrealizowanych inwestycji w roku bieżącym na schronisku dla bezdomnych zwierząt w Przylasku, gmina Platerówka. No i również ustaliliśmy poprzez podjęcie uchwały wysokość składki od jednego mieszkańca na utrzymanie tego schroniska w wysokości sześciu złotych od jednego mieszkańca.
W czasie posiedzenia uczestnicy dyskutowali między innymi o tym, jak należy poradzić sobie z obserwowanym od jakiegoś czasu ilościowym wzrostem zwierząt w schronisku, przede wszystkim kotów.
Dyskusja była wywołana przede wszystkim przez kolegów wójtów i burmistrzów w zakresie radykalnego zmniejszenia ilościowego, bo szczególnie jeżeli chodzi o koty, bo już zbliżaliśmy się do zera, a teraz jest koło setki kotów, a jak wiemy, kot jest tym zwierzęciem wolnożyjącym i w zasadzie nigdy tak przed dwudziestoma czy piętnastoma laty nikt nie mówił o problemie kotów w schronisku. One zawsze sobie radziły. Natomiast no, jest to teraz problem i tutaj koledzy z Warty Bolesławieckiej, z Wlenia zaapelowali do pozostałych, żeby przyjrzeć się temu tematowi, żeby jak najmniej tych zwierząt do tego schroniska przybywało, dlatego że to powoduje wzrost kosztów.
Jednym z tematów obrad były również plany ewentualnej organizacji Domu Pomocy Społecznej dla seniorów z terenów gmin członkowskich, który byłby prowadzony przez związek.
W wielu gminach to narasta. Przykład mojej gminy, gdzie mamy jedenaście osób w D P S-ach i również osoby, które są w zakładach opiekuńczo-leczniczych, za które ponosimy koszty. I patrząc na demografię naszego tu społeczeństwa w naszych tutaj gminach, szczególnie miejsko-wiejskich, to będzie ten problem narastał. I dlatego no, padła taka propozycja, jak sobie z tym poradzić dalej, bo problem jest narastający. No i na następnym spotkaniu w grudniu w gminie Bolesławiec umówiliśmy się, że wrócimy do tego tematu w kontekście już najbliższych lat.
Otwarta pozostaje również sprawa budowy przyszłego szlaku kajakowego wraz z infrastrukturą towarzyszącą na rzece Kwisie.
Wody Polskie, pani dyrektor Wilczarska i pan Marian Słowik pozytywnie zaopiniowali przebieg tego szlaku kajakowego Kwisy i Bobru. No i teraz do końca miesiąca października pani dyrektor biura naszego związku, pani Anna Strejt, przy współpracy z gminami ustali, co dalej te, które zgłosiły akces do przystąpienia do tego tworzenia szlaku kajakowego.
Reprezentantów poszczególnych gmin, w imieniu burmistrza Lwówka Marioli Szczęsnej gościł w ratuszu wiceburmistrz Lesław Krokosz.
Mieliśmy przyjemność gościć tutaj w salach lwóweckiego ratusza Zgromadzenie Związku Gmin Kwisa. Nasze miasto bardzo z przyjemnością wita wszystkie osoby, które się tutaj zjawiają. Była skromna prezentacja dotycząca tego, co udało się w roku dwa tysiące osiemnastym zrobić i też co jest w tej chwili robione, i przedstawiono pewną perspektywę prac, które, nad którymi są prowadzone w tej chwili prace projektowe na lata przyszłe.
Związek Gmin Kwisa to jeden z najstarszych sojuszy gminnych w Polsce, który od pięciu lat z powodzeniem prowadzi najnowocześniejsze w kraju schronisko dla bezdomnych zwierząt w Przylasku, w gminie Platerówka.